Cholera, trafili mnie! Spadamy, spadamy!
Siema, to znowu ja, wasz John Rambo z Wietnamu. Nie poznajecie mnie? A teraz? To właśnie ja. Dzisiaj zagramy znowu w Battlefield 4 i skróciłem wam ten odcinek w ten sposób, że pokażę wam najlepsze akcje z tej gierki. Pasuje wam to czy nie? To piszcie w komentarzach, ja wtedy będę wiedział, czy chcecie całą rozgrywkę, czy takie skróty. Dobra. Zaczynamy! Witajcie, kochani. Ja jestem John Rambo,
Stary?
a to jest Battlefield 4.
Załogi? Tego nikt nie przeżył. Odciągnij Dana od wraku!
Becker, musisz mi pomóc!
Teraz zabawię się w doktora. Po 3-godzinnym kursie.
Trzasku, żeby przeżyć, musi odgryźć sobie łapę. Dawaj! Kość jest zmiażdżona, tylko tkanka i mundur mnie tu trzymają.
Nie mogę na to patrzeć.
Nie żyje? Żyje. Stracił przytomność. Przecież się na tym znasz, jesteś medykiem, pan! No, po 3-godzinnym kursie.
3-godzinnym kursie. A teraz akcja jest. Bo przyleciał nieprzyjacielski helikopter.
Ruchy!
I ja jako John Rambo muszę tutaj wsiąść za kierownicę.
Nadlatuje!
To jest prawdziwa wojna. No i się dzieje, i się dzieje.
Szybciej!
To się dzieje teraz. Na waszych oczach. Oj, mało co nie wyleciałem z samochodu. No, teraz nawraca śmigłowiec, ale ja muszę go sprzątnąć. W lewe skrzydło. No, ładnie, ładnie. Ładnie krąży. No, musiałem tak zjechać, bo bym wjechał w ten helikopter. No i na tym się właśnie tutaj zaczyna cała historia. Jak wpadliśmy, prawda, zostawiliśmy Dana.
No i?
Jeśli w Chinach dojdzie do przewrotu, Rosjanie poprą admirała Changa.
Nasze chińskie źródło twierdziło tak samo.
No dobra, zaraz przeniesiemy się do Chin. Nie będziemy tego słuchać, bla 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 bla. Tam już nie, będzie gadać, gadać.
W Szanghaju trwają zamieszki. W sprawę włączyli się Rosjanie. Musieliśmy mieć pewność. Nasza blokada Suezu czyni sytuację wystarczająco delikatną.
Dobra, jesteśmy już w Chinach. Tak, na razie nie mamy broni, nie możemy strzelać, bo by się tutaj zorientowali. Chińska armia.
Ruchy!
Ale zaraz tu, no, musimy szukać VIP-ów, którzy są właśnie w tym budynku.
Noreker, zobaczmy, co ma.
No.
Brać sprzęt.
Mamy to mamy. Mhm. Tak, cele uzbrojone zdobycie przez ciebie podczas tak, to później będą w każdej skrzyni z bronią.
Nie dowiedzą, nie dowiedzą!
Dobra, dajemy.
W mordę. Chyba rozpętaliśmy wojnę z Chinami. Ta droga jest spalona.
Teraz pokażę wam najlepsze skróty.
My musimy uważać i przeżyć.
Pokażę wam najlepsze skróty właśnie z najlepszych akcji.
Chodźmy po tych pieprzonych VIP-ów. W porządku.
Trochę mi to zajęło, ale skróciłem dla was akcję całą.
Na co oni się szykowali?
Zobaczcie teraz.
Już, już, już!
Jedziemy, jedziemy.
Decker, dasz radę?
Dam radę, dam.
Kontakt, prawa! Przyjąłem, strzelam!
Dobra akcja, nie? O, lubię jak spierdzielają przed granatem. Ach, nie zdążyli.
To już wszyscy? No, chyba tak.
Możemy iść na górę.
Na górę. Idziemy po VIP. Leci na dach! Rek, przygotuj się, pilnuj okiem! Rek, wziąłeś parę tych min?
Znowu. Znowu ten śmigłowiec.
Żołnierze, balkon!
No i żołnierze. Zobaczcie, jak na linach się spuszczają. Akcja, akcja. Zabicie drużynowe. Czyli Irish mi pomógł go zabić. A ja dostałem, musiałem się cofnąć.
Skąd się to ścierwo?
A ten biegnie w naszą stronę. Nie zdołał dobiec do końca.
Chodźcie, chłopaki, gotowe!
Dobra, idziemy po VIP-ów.
38. No nie, to nasz numer. Jezu Chryste. Jasny gwint. Wszyscy zginęli.
Oby nie.
Co tak późno?
Musimy znaleźć tych VIP-ów.
Po drodze wpadliśmy na grupę żołnierzy przeczesujących budynek.
Jest.
Dlatego zmieniłem pokój.
Jak jesteś mobilny, to na co ci nasza pomoc?
Przejść przez korytarz łatwiej niż przez ulicę. Właśnie! Jazda! Już! Ruchy! Ruchy! Gotowy.
Raz, raz! Nisko, trzymamy się razem. Chodź, Recker.
Musimy ich wyprowadzić. Na śmigłowiec.
Pójdziecie przodem. Ja zabezpieczę tyły.
Przepraszam, proszę tu zaczekać. Dobra, na górę.
Sierżancie Recker, zabezpieczcie śmigłowiec.
Nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Rozwalmy typka.
Dobrze, Recker, nie żyje!
Dobrze, dobrze.
Trzymać się osłon!
Ale ich dużo. 7. Ale ja dam radę. O, uwielbiam to, jak po granacie uciekają. Ale wyskoczył. Przy tej gierce ja mogę się wyluzować.
Wszyscy wsiadać!
Mogę swoje stresy takie wyrzucić z siebie.
Dalej! Tempo, tempo! Helikopter
To jest właśnie to. Lubię to w tej gierce.
Sprawdzić, Recker! Wsiadać, wsiadać, wsiadać!
Ajajaj, dostał.
Żyje, zmywamy się! Już, już, już! Szybko, bierz tego!
Nie ma gdzie się schować!
No, Kowicz, agent CIA zostawił nas na pastwę losu, nie zabrał nas ze sobą. No to dobra, to by było na tyle, kochani. Żegnam się z wami. Oceniajcie, czy pasuje wam takie właśnie skracanie akcji i najlepsze scenki z rozgrywki. Trzymajcie się, piszcie, pozdrawiam, cześć.